Boliwia, miasto La Paz, a w nim najwyżej położony i jeden z najbardziej niebezpiecznych stadionów w świecie piłki nożnej. Miejsce, w którym największe gwiazdy potrafią zagrać tylko połowę meczu, a inni opuszczają boisko w masce tlenowej. Historię Estadio Hernando Siles rozpocznijmy od jego lokalizacji. Przenosimy się do Boliwii, a dokładniej do La Paz, położonego w Andach Środkowych. Miasto powstało w tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku na miejscu osady Indian. Obecnie jest zamieszkiwane przez ponad osiemset tysięcy ludzi, a aglomeracja, którą La Paz współtworzy z trzema innymi miastami, zasiedla około milion dziewięćset tysięcy mieszkańców. Jedną z atrakcji oraz ważną częścią historii tego miejsca jest stadion piłkarski. Estadio Hernando Siles został otwarty w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku meczem pomiędzy The Strongest i Universitario, który wygrał zespół The Strongest cztery do jednego. Sam obiekt może pomieścić czterdzieści dwa tysiące kibiców, a nazwa pochodzi od nazwiska Hernana Silesa Zuazo, prezydenta Boliwii w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego do tysiąc dziewięćset trzydziestego. Wyjątkowość tego stadionu polega na wysokości, na której się znajduje. trzy tysiące sześćset trzydzieści siedem metrów nad poziomem morza czyni go najwyżej położonym stadionem w świecie piłki nożnej. Na tak dużej wysokości zawartość tlenu w powietrzu jest na tyle mała, że utrudnia to zawodnikom poruszanie się na boisku przez dziewięćdziesiąt minut, co daje ogromną przewagę reprezentacji Boliwii, która na co dzień rozgrywa swoje mecze na tym stadionie i jest przyzwyczajona do ciężkich warunków. Piłkarze drużyn przyjezdnych mają problemy z wydolnością oddechową do tego stopnia, że nie potrafią rozegrać pełnych dziewięćdziesięciu minut albo opuszczają boisko w maskach tlenowych. Przykładem może być mecz kwalifikacji do Mistrzostw Świata pomiędzy Boliwią a Argentyną rozegranym dwudziestego szóstego marca dwa tysiące trzynastego roku. Reprezentanci Argentyny już w pierwszej połowie mieli problemy z oddychaniem. Sztab musiał podawać zawodnikom tlen inhalacyjny w sprayu, ale mimo to niektórzy piłkarze nie byli w stanie dokończyć spotkania. Jednym z przykładów jest Di Maria, który opuścił boisko na noszach oraz miał podawany tlen. Mecz ostatecznie zakończył się wynikiem jeden do jednego. Ze względu na te trudne warunki FIFA w dwa tysiące siódmym roku wydała zakaz rozgrywania meczów na wysokości powyżej dwa tysiące pięćset metrów nad poziomem morza. A więc czemu po tym zakazie rozegrano tam wspomniany mecz w dwa tysiące trzynastym roku, a ponadto nawet teraz rozgrywane są tam mecze reprezentacji? Powodem są naciski polityczne. Najpierw podniesiono limit do trzech tysięcy metrów nad poziomem morza, mimo to Estadio Hernando Siles nie łapał się w tej granicy, więc postanowiono zrobić wyjątek dla tego stadionu. A więc jest to dalej twierdza Boliwii i koszmar dla drużyn przyjezdnych. Mecze takie jak te z Urugwajem, w którym Boliwia wygrała trzy zero, z Paragwajem cztery do zera, z Kolumbią jeden do jednego albo z Brazylią zero do zera dobrze obrazują, z czym mierzą się drużyny, które tam przyjeżdżają. Podsumowując, Estadio Hernando Siles znajdujący się w Boliwii to wyjątkowy stadion charakteryzujący się ciężkimi warunkami. Choć reprezentacja Boliwii nie odnosiła sukcesów na arenie międzynarodowej, to mecze, które rozgrywają na swoim stadionie, są bardzo wymagające dla drużyn przyjezdnych, a wyniki meczów są często dość zaskakujące. Zachęcam do obejrzenia poprzedniego materiału o największych stadionach piłkarskich na świecie oraz do pozostawienia subskrypcji na moim kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami dotyczącymi piłki nożnej.